<laughs> Witam Was wszystkich, drodzy Państwo, w Radzyńskim Ośrodku Kultury. Wyjątkowo w Radzyńskim Ośrodku Kultury, bo pogoda nie pozwoliła nam dzisiaj na przeprowadzenie naszej imprezy w plenerze, na rynku, ale cieszę się, że pomimo tego jesteście tutaj z nami. Tradycyjnie przygotowaliśmy dla Was teatrzyk dla dzieci w wykonaniu krakowskiego Teatru Krak Art. Teatrzyk pod tytułem Latający Kufer. W końcu do nas doleciał ten latający kufer. Jak ktoś był 2 tygodnie temu, to takie były małe zawirowania i wtedy wylądowaliśmy na Dzikim Zachodzie, ale dzisiaj jest już latający kufer. Od godziny 16:45, 16:50 będą panie animatorki, które tutaj też przeprowadzą różne gry i zabawy, więc zachęcam Was, żebyście zostali tutaj z nami. Jak macie kontakt ze swoimi rówieśnikami, możecie im napisać, że zapraszamy tutaj do Ośrodka Kultury. Będziemy się na pewno dobrze bawić. A ja już nie przedłużając, zapraszam Was na teatrzyk Latający Kufer.
Coraz prędzej, coraz wyżej leci w świat. Ile będzie leciał, może nawet kilka lat.
Wreszcie, wreszcie wylądowałem. Mogę stąpać po ziemi. Ojej, myślałem, że ta podróż tym kufrem nigdy się nie skończy. Leciałem dzień i noc, noc i dzień. Słońce wschodziło i zachodziło za horyzontem, a ja leciałem dalej i dalej. To wszystko dziwne.
Marika, co tam dostał?
Ciekawe, co to może być? Może ktoś z was pomoże mi rozpakować?
Marika.
O, proszę. Chodź, chodź. Pomożesz mi rozwiązać ten kufer? O, co to jest? Zobaczcie, kochani. Nowe ubranie. No niemożliwe. Ho, ho, ho. Wspaniale, wspaniale. I to chyba na mnie będzie pasować. Ho, ho, ho. I kapelusz. No, no, no. Wspaniale, kochani. O, jak bardzo się cieszę. Dziękuję wam za pomoc w rozpakowaniu. Jak masz na imię? Masza i? Romek, Romuś. Wielkie brawa dla Masi i Romusia. Tak, dziękuję. Możecie wrócić na swoje miejsca. Tak. No cóż, ubranie już mam.
Tylko teraz będę musiał się zastanowić, jak też mam dostać się do tej księżniczki. Słyszeliście? Z zamku strzegą strażnicy.
Brawa dla Helenki. Pięknie. Kochani, a kto jeszcze ma inny pomysł? W co można się pobawić? Proszę.
Chowanego.
Chowanego, pięknie. A jak masz na imię? Pięknie, brawa dla Maszy. Wspaniale, brawo, brawo, kochani. A tutaj ktoś jeszcze się zgłasza? O, kolega w ostatnim rzędzie, proszę. Może mamusia
Pograć samemu w piłkę.
w piłkę. Tylko że mnie nie wolno grać w piłkę. Bo jak grałam w piłkę, to zawsze coś się rozbiło, wiecie? W naszym pałacu jest bardzo dużo tłukących rzeczy. Ale powiedz, jak masz na imię?
Kubuś.
Kubuś? Brawa dla Kubusia, kochani! Brawa, oklaski, wspaniale! No cóż.
Jego się.
Pięknie! A jak masz na imię?
Romek.
Brawa dla Romusia! Wspaniale! O, świetnie! Chociaż przez chwilę się nie nudziłam.
Psi patrol.
A psi patrol, kochani. No, psy też, prawda, pracują w patrolach. <laughs> Oczywiście, proszę.
Świnka Peppa.
A świnka Peppa, piękna bajka! Świetnie. Jeszcze kto się zgłaszał? Kto chciałby powiedzieć, o czym zna bajeczkę? Proszę, kolega. Kot w butach, oczywiście, kochani. Wspaniale. Kto jeszcze zna bajkę? O, kolega zna?
Ja.
Nie? Nie znacie bajek?
Ja jeszcze raz.
Naprawdę? Proszę.
Magiczny kuferek.
Magiczny kuferek. Pięknie. O, dziewczynka się zgłosiła. Proszę. Kopciuszek. Wspaniale, kochani. Pięknie.
Teletubbies.
Teletubisie. O, chyba jeszcze o takiej bajce nie słyszałam. Proszę.
Kapelusze. Kot kapelusze.
Kot w kapeluszu? O, super. Proszę, koleżanka.
Zwykłe chińskie.
Jeszcze raz. Czerwony kapturek. Cóż za wspaniałe bajki. Kochani, bardzo, bardzo wam dziękuję. Macie wspaniałe pomysły. A teraz pobiegnę do mojej mamy. Muszę jej opowiedzieć o tym czarodzieju.
Bajek dużo jest na świecie, przecież dobrze o tym wiecie. Ja już chyba wszystkie znam.
Nowe więc wymyślam plan.
No dobra, dobra.
Jak zabraknie mi pomysłu, to zapraszam gości przy stół, żeby bajkę wymyślali i bym mógł ich słuchać dalej. Lubię bajki niesłychanie i mam też ochotę na nie. Różne dziwne opowieści, w głowie już się to nie mieści. Bajki lubi każdy z nas, więc na bajkę przyszedł czas. Środa, piątek czy niedziela, bajka zawsze rozwesela. Ha, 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 ha.
Przegłaskaj. Możesz go też wyjąć, ja przytrzymam.
No, chodź, chodź, chodź. O, wyjmę, wyjmę, no chodź, tu taki ściśnięty jesteś.
Zaraz zobaczymy.
Chodź tu, chodź. O. Niuniuś. Niuniuś? Niuniuś się wabi, tak? O, jaki wspaniały, wspaniały. Chcecie poznać Niuniusia?
Ludzi.
Podobno nie gryzie. Miejmy nadzieję.
Ale tylko dobrych ludzi.
<laughs> Tak.
Ale
O, nawet buzi daje, no.
No tak.
Kto jeszcze chce poznać Niuniusia?
Niech pan wyrzuci
Uważaj, uważaj.
On ma lepkie łapy.
No tak.
A teraz bardzo cię proszę, bardzo cię proszę, żebyś wpakował Niuniusia tutaj do tego koszyczka. On musi teraz odpocząć, wiecie, zmęczył się.
Chodź, Niuniuś zmęczył się. No tak.
Słuchajcie, kochani, przecież on opowiedział najwspanialszą bajkę na świecie. Taką, która dobrze się kończy. Kochani, ale tak bardzo się cieszę, że muszę chyba zatańczyć. <laughs> Zatańczycie ze mną?
Tak.
Kto chciałby? Dobrze?
Dobrze.
Słoneczka, chodźcie, chodźcie dziewczyneczki, chodźcie. I zaczynamy nasz taniec od klaskania w rączki. Tak, wszyscy klaszczą! Tak, pięknie.
Już szykuje się wesele, radości będzie wiele.
A teraz odwrotnie. Pięknie!
Wszyscy mówią o tym wkoło, będą bawić się wesoło.
A teraz jakie macie propozycje? Jakie macie propozycje? Co możemy tańczyć?
Panna młoda się szykuje, okrucieństwa wypatruje.
Może coś takiego?
Król od rana się uśmiecha, na przyszłego zięcia czeka.
A teraz łapiemy się pod boczki i w ten sposób przeskakujemy z nóżki na nóżkę.
Przystrojony pałac cały zagra zespół doskonały.
Próbujemy. Pięknie. Kto nam zaproponuje jeszcze coś? Kto chciałby zaproponować coś?
Uczta potraw będzie wielu, tak jak zwykle na weselu.
O! Robimy coś takiego.
A wieczorem ważny filmik, żeby oko umilić.
Kochani! O, ruszamy się, ruszamy! Tak.
Pokaz ogni sztuczny czeka, będzie widać z daleka.
Super. Kto jeszcze zaproponuje? Może raz tak, raz i dwa.
A wieczorem ważne Chwili, żeby święta to umilić.
I raz, i Dwa. Raz i dwa. Teraz jak krok.
Pokaz ogni sztuczny czeka, będzie widać z daleka.
O, super, bardzo dobrze. I obrocik. Świetnie. <laughs> Kochani, ogromne brawa dla wszystkich. Super, zobaczcie, ile dzieci się zebrało, jak pięknie tutaj. Wspaniale. No, obracamy się, patrzymy, żeby dzieciaczkom było radośnie. Tak, super. Jeszcze troszeczkę. Super. Kochani, tak.
Nie bądź zadufany w sobie,
Tak. I biegamy piąteczkę.
prawdę innym zawsze mów,
Tak, cześć.
by o sobie nie usłyszeć słów i niemiłych słów.
I piąteczkę. Serduszkę. O, super. Tak. I kolega
Bo do góry los zabiera, los zabiera, konsekwencje tylko zbiera, tylko zbiera.
Ty. Na Marzence. Super, no i kolega przyjmie piąteczkę, no pięknie.
Lubi, każdy lubi, lecz prawdę może zgubić, może zgubić.
Superowo. No, i pomachamy wszyscy razem.
Bo do góry los zabiera, los zabiera, konsekwencje tylko zbiera.
I zaproszę Was teraz tutaj, chodźcie, chodźcie dzieciaczki na scenę, wejdziemy sobie.
Każdy lubi, lecz prawdę może zgubić, może zgubić.
Chodźcie. Wejdziemy, wejdziemy do góry.
Lecz zaufanie.
Tam Słuchajcie.
Wiem ze książki i pamiętaj, nie kłam już, nie kłam już. Warto w życiu prawdę mówić, prawdę mówić, tylko zgubić, tylko zgubić.
Wspaniale. I teraz poprosimy piękny ukłon i brawa dla dzieci wszystkich. Dzisiaj to wszystko żegnamy się z Wami.
I mówimy wam do widzenia!
Do widzenia. Wszystkiego dobrego.
A wystąpili przed wami aktorzy ze studia teatralnego Krak Art z Krakowa w składzie Kasia
I Maciek, dziękujemy bardzo.
A teraz przeogromne brawa dla naszej przewspaniałej, fantastycznej, przeuroczej publiczności, czyli dla was, kochani.
Dziękujemy bardzo teatrzykowi z Krakowa. Podobało się Wam, dzieci?
Tak.
A teraz przygotowaliśmy dla Was moc zabawy. Są z nami pani Sandra i pani Monika. Myślę, że znacie już je bardzo dobrze, które poprowadzą dla Was gry i zabawy. Zachęcam Was, żebyście pozostali tutaj z nami.
Chodźcie tutaj do nas, zróbcie takie fajne, duże kółeczko na środku. Duże kółeczko. Złapcie się za rączki. Chodźcie, nie wstydźcie się. Pewnie z częścią z Was już się spotkałyśmy na naszych poprzednich dwóch spotkaniach. Kto nas pamięta, ręka do góry?
No świetnie. Pamiętacie nasze zabawy? Fajnie było? No to świetnie, dobra. To poczekamy jeszcze. Jeżeli potrzebujecie łyczka wody albo jakiegoś soku, to oczywiście jest na to teraz czas.
No i próbujemy, tak, jedziemy teraz.
No i uwaga!
Jedzie pociąg, ale tak, żeby balony nie upadły.
Zapraszam wszystkich do lokomotywy. Wagoniki się formują i zaraz wyruszamy.
Przytrzymajcie sobie troszkę balonu.
Wszystkie ręce w górę kładziemy na ramiona. Lokomotywa rusza, bo jest bum tarara bum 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 tarara hej.
Jedziemy, jedzie pociąg, rusza. Nie jest to takie proste, prawda?
Bum tarara bum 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 tarara hej.
Pięknie, brawo! Tak? No jedzie pociąg, jedzie.
Jedziemy, jedziemy.
I słuchamy słów piosenki, za chwilę będzie stacja pierwsza.
Jedziemy, jedziemy. Jedziemy, jedziemy.
No i uwaga.
No i pierwsza stacja, szybko dojeżdżamy.
Zatrzymujemy się.
Jest to stacja śmiechu, śmiej się razem z nami.
I głośno się śmiejemy.
Para pa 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 pa, śmiej się z nami, hej. Para pa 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 pa, śmiej się z nami, hej.
O, ha, ha, ha. Super, jedzie pociąg dalej, jedziemy do przodu.
Wszystkie ręce w górę. Jedziemy, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Jedziemy, jedziemy.
Świetnie, brawo. Słuchajcie, balony możecie oddać teraz rodzicom, dziadkom, z kim jesteście, bądź odłożyć się na bok, tak żeby nam nie przeszkadzały.
Jeszcze mniejsze, no to pokażcie, gdzie te najmniejsze. Teraz Troszkę większe fale jak wyglądają. Takie naprawdę delikatnie. Okej, dobra. Okej.
To był chyba sztorm.
Jak wyglądają duże fale? Pokażcie. Okej, dobra. To jak w waszym wykonaniu wygląda sztorm?
Co to jest sztorm?
Dobrze, świetnie. O, świetnie.
Okej, uprzedzając sytuację za chwilkę. Dobrze, to zaczynamy od tych delikatnych fal.
I robicie tak, żeby piłeczki wam nie spadły do dziurki.
O, wylatują piłki, ale nie było hasła sztorm. A no właśnie.
Dobrze, to kładziemy chustę, zbieracie wszystkie piłeczki na wodę.
Zaczynamy już od tych średnich fal, ale jeszcze nie sztorm, delikatniej. Co to za frajda od razu wszystkie piłki wyrzucić? No dobra, to zaczynamy powoli, coraz mocniej i coraz większe, większe. No i wyczekiwane hasło sztorm!